Rozdział pierwszy. Strachy na lachy. W samym sercu magicznego miasta Neonorii, gdzie nocne lampy mrugały jak gwiazdy na niebie, stał bar o wdzięcznej nazwie Senna Lada. To miejsce słynęło z tego, że nigdy się nie zamykało. W końcu sen i koszmary nigdy nie mają godzin pracy. Za ladą krzątał się właściciel, ośmiornica o twardym imieniu Rambo. Miał 8 ramion, a każde z nich zajmowało się czymś innym. Jedno nalewało kakao, drugie polerowało kufelki, trzecie drapało go po głowie, czwarte odganiało muchę, a piąte machało znajomym. Przy ladzie, pośród talerzy i kubków po kakao, spał nowy bohater Neonorii, a przynajmniej tak wszyscy o nim mówili. Koala Nikoś. Chrapał tak głośno, że szyby w barze drżały, a neonowy szyld nad wejściem co chwilę gasł i zapalał się na nowo, jakby sam miał czkawkę. Bohater koszmarów! Mamrotał Nikoś przez sen, oblizując się, jakby właśnie śnił o cieście z eukaliptusem. Dookoła stołu zebrała się gromadka dzieci. Wszyscy wlepiali w niego oczy, jak w największego herosa świata. Nikoś, opowiedz nam jeszcze jedną historię, poprosiła mała Hela, stukając go w futrzaste ramię. Opowiedz o szkole, dodał Grześ. Jak to było? Jak pokonałeś tego potwora? Na te słowa koala podskoczył. Otworzył jedno oko i przeciągnął się leniwie, udając, że wcale nie spał. Ach, moi drodzy, Nikoś wstał i poprawił swoją pelerynę. To była walka stulecia. Koszmarna szkoła była tak wielka, że miał korytarze długie jak szyja żyrafy, tablicę ogromną jak niebo i potworną nauczycielkę matematyki, która pluła cyferkami z kwasem. Ale ja ani trochę się jej nie bałem. Dzieci wytrzeszczyły oczy. I co zrobiłeś? Spytał ktoś z tyłu. Napiąłem wszystkie moje mięśnie, a jak szkoła je zobaczyła, to zaczęła uciekać przede mną, a ja goniłem ją przez 10 kilometrów, opowiadał koala, wymachując łapkami tak szeroko, że prawie strącił kubek z kakao. Aż w końcu, bach! Jednym ciosem wybiłem wszystkie okna i wtedy... Tu Nikoś przerwał, bo jego powieki i głowa powoli zaczęły opadać. Wtedy ona sama się poddała.
I znowu spał na stole z nosem w poduszce. Dzieci wybuchnęły śmiechem, a niektóre zaczęły go szturchać. Wtedy rozległ się głośny huk. To Rambo stuknął macką w ladę. Wstawaj, śpiochu! Ryknął. Przyszło nowe zlecenie ze świata ludzi. Nikoś poderwał się jak rażony piorunem, udając, że był w pełni gotowy od dawna. Nie śpię! Przeglądałem tylko wnętrze własnych myśli. Poprawił się, rozglądając na boki. Jestem zwarty i gotowy. Rambo zerknął na kryształowy gong misji z migoczącym światłem i przeczytał zgłoszenie. Sześciolatek imieniem Tomuś nie może zasnąć, bo panicznie boi się ciemności. O, ciemności? Powtórzył Nikoś i przełknął ślinę. Tak. Rambo spojrzał na niego podejrzliwie. Misja w sam raz dla ciebie. Ciemność to twoje naturalne środowisko. Koala wypiął pierś i uniósł palec ku górze. Bułka z masłem, oznajmił. Poradzę sobie z tym, z zamkniętymi oczami. Tylko przypadkiem tam nie zaśnij, szepnęło jedno z dzieci, a cała gromadka zachichotała. Nikoś, żeby nie wyjść na tchórza, zamachał łapkami i poważnym tonem dodał. Najpierw jednak muszę się wzmocnić. Walka z koszmarem wymaga kakao o mocy 3 łyżeczek cukru. Rambo przewrócił oczami, ale nalał mu kubek. Koala wypił i westchnął teatralnie. Ech, właściwie czuję, że dziś mam trochę mało mocy. Może jeszcze jedno kakao? Mruknął, patrząc niewinnie. Jeszcze jedno? Zapytała Hela. Przecież wcześniej wypiłeś już 5 kubków. Tylko 5. Udawał zdziwionego Nikoś. Pewnie dlatego jestem taki senny. To zdecydowanie za mało, żeby stawić czoło prawdziwemu koszmarowi. I tak zamiast wyruszyć, zamawiał kolejne kubeczki. A to znów udawał, że zapomniał swojego magicznego kocyka bojowego. A to, że musi najpierw policzyć wszystkie gwiazdy na suficie. Dzieci zaczęły się nudzić, a Rambo przyglądał mu się coraz uważniej, stukając macką w blat. Nikoś, powiedział w końcu poważnym tonem. Czy ty próbujesz wymigać się od tego zlecenia?
Co? Ja? W życiu? Przecież jestem bohaterem, odparł koala z wymuszonym uśmiechem. Ja po prostu mam dużo ważnych rzeczy do załatwienia. Na przykład muszę odhaczyć popołudniową drzemkę, inaczej mój mózg nie pracuje. I ziewnął tak szeroko, że aż świeczki na stolikach zadrżały. Rambo zmrużył oczy, ale nic nie powiedział. Czuł, że koala coś ukrywa. A dzieci, chichocząc i szepcząc między sobą, wybiegły z baru, nie mogąc się doczekać kolejnej historii o tym, jak ich bohater naprawdę poradził sobie z koszmarem ciemności. Nikoś tymczasem znów się przeciągnął, spojrzał na mroczne drzwi prowadzące do świata snów i mruknął cicho. Ech, może jutro. Rozdział drugi. Koszmarna ciemność. Bar Senna Lada powoli ucichł. Dzieci rozbiegły się do domów, a na zewnątrz rozświetlały się już latarnie zrobione z gwiezdnego pyłu. Nikoś wciąż siedział przy stole, trzymając w łapkach 12. kubek kakao. Udawał, że bardzo uważnie czyta napis na ściance. Uwaga, gorące. No, no, mruknął Rambo, opierając się mackami o ladę. Starczy tych wymówek. Nikoś, powiedz wreszcie, co się dzieje? Koala gwałtownie zakaszlał, jakby połknął eukaliptusowy liść w całości. A co? Co się dzieje? Nic. Wszystko w najlepszym porządku, oznajmił, odwracając głowę. Po prostu wolę dobrze się przygotować. Jakoś źle dzisiaj spałem i nie mam energii od rana. Rambo uniósł brew. Ośmiornica wyczuje wymówkę na kilometr. Mów prawdę, bo i tak cię rozgryzę. Nikoś spuścił uszy. Jego futrzaste policzki zaróżowiły się, jakby ktoś posypał je truskawkowym pyłem. No dobrze, westchnął, bo ja też boję się ciemności. W barze zapadła cisza tak gęsta, że aż muchy przestały bzyczeć. Ty? Zdziwił się Rambo. Ale przecież ty uwielbiasz spać. Myślałem, że ciemność to twoje królestwo. Królestwo? Koala wzdrygnął się. Ja zawsze śpię przy lampce, w ciemności. Mam wrażenie, że ktoś na mnie patrzy. Jakieś oczy w kącie, potwory chodzące po ścianie. Rambo podrapał się macką po głowie. Może to właśnie najlepsza okazja, żeby zmierzyć się ze swoim strachem.
Koala spojrzał na niego jak na kogoś, kto zaproponował spacer w czasie burzy piorunów. Ty naprawdę sądzisz, że ja mam iść do koszmaru o ciemności, gdy sam się jej panicznie boję? Zapiszczał cienkim głosikiem. Tak. Ośmiornica uśmiechnęła się ciepło. Nie można całe życie uciekać przed swoimi lękami, bo w końcu się zmęczysz i nie będziesz miał siły z nimi walczyć. I nie martw się, nikt nie oczekuje, że będziesz idealny. Wystarczy, że spróbujesz. Nikoś westchnął tak głośno, że aż jedna z lampek na ścianie zgasła. No dobra, spróbuję, wymamrotał. Ale niech będzie zapisane w księdze historii, że zrobiłem to pod przymusem. Rambo poklepał go macką po ramieniu i otworzył drzwi do świata snów. Za nimi rozciągał się tunel utkany z mgły, prowadzący prosto do koszmaru małego Tomusia. Nikoś cały roztrzęsiony wszedł w mrok. I nagle wszystko zniknęło. Niebo, gwiazdy, podłoga. Nawet on sam prawie nie widział swoich łapek. Była tylko ciemność. Gęsta, lepka, cicha. Helo? Czy jest tu kto? Pisnął koala. Echo odbiło się i wróciło do niego groźnym szeptem. Koala poczuł, że futerko na karku staje mu dęba. To tylko niezapalone światło, mruczał do siebie. Tylko zwykły koszmar. Nic wielkiego. Bułka z masłem. Bułka z... A! Nagle w ciemności zapaliły się ogromne świecące oczy. Mrugały złowrogo, jakby obserwowały każdy jego ruch. To tylko latarka. Na pewno, jęknął. Ale oczy mrugnęły i zaczęły zbliżać się do niego. Nikoś odwrócił się i zaczął uciekać. Wpadł prosto na coś twardego. Bęc! Ała moja głowa! Jęknął, pocierając nabitego guza. Ruszył dalej, ale w ciemności ciągle odbijał się od czegoś. Raz od ściany, raz od drzwi, które akurat były zamknięte, a raz wpadł na krzesło i uderzył się małym palcem u stopy.
Dlaczego wszędzie są ściany? Zawył. To pułapka! I znów zza pleców dobiegło go echo jego własnego krzyku. Pułapka! Łapka! Apka! Koala jeszcze szybciej pobiegł naprzód, aż nagle trzasnął w coś metalowego. Ojej! Jęknął, chwytając się za nos. To klamka? Tak, to na pewno szafa. Na oślep wcisnął się do środka. Pachniało tam trochę kurzem i dziecięcymi skarpetkami. Tutaj mnie nie znajdą, szeptał, cały się trzęsąc. Jestem bezpieczny. Ciemność nie jest straszna. Ciemność nie jest straszna. Ale im dłużej siedział w mroku szafy, tym mocniej serce waliło mu jak bębenek. Cisza dudniła w uszach, a wyobraźnia podsuwała mu coraz gorsze obrazy. Dłonie wynurzające się z ciemności, złowrogie szepty, oczy czające się tuż obok. Nikoś zakrył twarz łapkami i zaczął szeptać do siebie. Nie ma się czego bać, prawda? To tylko brak światła. Ale jego głos drżał jak liść na wietrze. I wtedy w samym środku tej ciszy ogromne oczy pojawiły się znowu, jeszcze bliżej, jeszcze jaśniejsze. Koala aż podskoczył w szafie i zapiszczał. Ratunku! Ja chcę do mamy! Rozdział trzeci. Światło prawdy. Nikoś wyskoczył z szafy jak korek z butelki lemoniady. Trząsł się cały jak galareta i biegł na oślep, aż nagle potknął się o coś leżącego na podłodze. Ała, moja stópka! Krzyknął, przewracając się prosto na małą lampkę stojącą przy łóżku Tomusia. Lampka rozbiła się, a jej neonowe światło rozlało się po pokoju jak złoty promień. I wtedy stało się coś niezwykłego. Ciemność zniknęła. Wszystko rozświetliło się jasnym, ciepłym blaskiem. Nikoś przetarł oczy i zaniemówił. A to co takiego? Gdzie one się podziały? Wymamrotał. Tam, gdzie przed chwilą widział potwory, były tylko zwyczajne przedmioty. Bestia, która głośno sapała i dyszała, okazała się być krzesłem przykrytym stertą ubrań, a koszulka zwisała tak, że wyglądała jak paszcza z wielkimi zębami. Ogromny czarny olbrzym ze ściany to po prostu zwykła zasłona, która kołysała się lekko od przeciągu.
A potwór o świecących oczach to tylko wieszak z kurtką, której guziki odbijały światło jak dwa złote punkty. W tej samej chwili mały Tomuś, gdzieś daleko w swoim łóżeczku, odetchnął spokojnie i zasnął. Po raz pierwszy bez lampki nocnej. Koala stał jak wryty, a jego uszy zwisały ze wstydu. To wszystko było tylko w mojej głowie, powiedział półgłosem. Bałem się zwykłej zasłony i guzików. Zaraz potem roześmiał się tak głośno, że echo odbiło się od ścian pokoju. Ha, ha, ha! To niezły ze mnie bohater, co ucieka przed krzesłem z koszulką. Jeszcze chwilę chichotał, aż w końcu wypiął pierś i dodał bardzo poważnym tonem. Mój plan wypalił w 100%. Wszystko poszło tak, jak zakładałem. Chciałem zdemaskować potwory światłem i mi się to udało, ha! Na pamiątkę zabrał koszulkę ze sterty ubrań i przeniósł się z powrotem do baru Senna Lada, gdzie czekała już na niego cała gromadka dzieci spragnionych nowej opowieści. No i co? Opowiadaj! Krzyknęła Hela. Jak było? Nikoś stanął na stole i zaczął wymachiwać łapkami. Ach, dzieci moje, to była walka, jakiej świat jeszcze nie widział. Potwory miały oczy wielkie jak księżyce i błyskały nimi jak latarnie morskie na burzliwym oceanie. Z ich paszczy buchał ogień, a z uszu strzelały pioruny tak głośne, że szyby w całym mieście drżały. Rzucały we mnie plazmowymi kulami, a ja skakałem, robiłem uniki i odbijałem ich ataki niczym prawdziwy rycerz. Ich krzyki były straszne, ale zagłuszałem je moim heroicznym chrapaniem. I w końcu bum! Tu klasnął w dłonie. Wyprowadziłem ostateczny cios prosto między ślepia największego potwora. A jak reszta zobaczyła, że pokonałem ich przywódcę, to błagała mnie o litości i rozbiegła się na wszystkie strony świata. Dzieci klaskały w dłonie i piszczały z zachwytu. Gdy bar opustoszał, Rambo stojący za ladą zmarszczył brwi i spytał: Nikoś, dałeś radę, jestem z ciebie dumny, chłopaku. Ale powiedz mi, jak było naprawdę. Koala spuścił uszy i poczerwieniał pod futerkiem. No dobrze, dobrze, mruknął. Może trochę zmyśliłem.
Nie było żadnych piorunów ani ognia, ani też plazmowych kul. Tak naprawdę to użyłem światła, żeby je przepędzić. Włączyłem lampkę, a one po prostu zniknęły. Ale to był mój plan. Rambo uśmiechnął się ciepło. Widzisz? Powiedział. Czasem największe potwory żyją tylko w naszej wyobraźni, a odrobina światła, nawet najmniejszy promyk odwagi, potrafi rozproszyć najciemniejszy mrok. Tamtej nocy w Neonorii koala Nikoś długo wiercił się w łóżku. Obok niego stała jego ulubiona lampka. Dobrze, dziś spróbuję zasnąć. Bez ciebie, moja przyjaciółko. Chyba czas, żebyś poszła w odstawkę. I choć trochę niechętnie, po raz pierwszy w życiu zgasił ją i zasnął w zupełnej ciemności. Chrapał głośno, ale tym razem spokojnie, bo zrozumiał, że ciemność sama w sobie nie jest straszna. To nasza wyobraźnia maluje w niej potwory, a wystarczy odrobina światła i odwagi, by je przepędzić.